Czy wszyscy już, czy nikt nie jest Marysią sierotką? Proszę bardzo, zaczynamy. Wszyscy podajcie sobie ręce. Ja już idę też do szeregu. Podajcie sobie ręce, ksiądz prymas jest z nami, księża biskupi, to wspaniale jest, słuchajcie. I biskup Szczepan Wesoły, cudowny żołnierz, słuchajcie, wielu frontów. I wszyscy, wszyscy, wszyscy. Zaczynamy, zaczynamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Głośno i szeroko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Panie Jezu Chryste, przez Nieba i grzechy naszego zła, spraw tak, żebym zawsze zachował.